Cześć. Ostatnio udało mi się znaleźć zastosowanie dla portu USB-C z przodu konsoli. A mianowicie udało mi się wypożyczyć taką oto paczuszkę. A w paczuszce gogle do wirtualnej rzeczywistości, czyli PlayStation VR2. Zapraszam Was na krótkie oprowadzenie i wrażenia z zabawy. W paczuszce mamy dwa kontrolery. Kontrolery wykorzystywane nie przez wszystkie tytuły. Jak dla mnie wypróbowałem je w kilku demach, m.in. Horizon i Star Wars. I bardzo fajnie się to sprawuje, jeżeli chodzi o jakieś strzelanie. Kontrolery są jakby swoim odbiciem lustrzanym. I na obydwu mamy po 4 przyciski z przodu, gałkę, jeden przycisk tutaj z boku i spust. Obydwa kontrolery ładuje się normalnie przez gniazdo USB-C, czyli bierzemy ładowarkę od komórki i ładujemy bez problemu. Same gogle, jak widzicie, mnóstwo kabla, ale tak naprawdę ten kabel jest dosyć krótki. Mi on wystarczył ledwo, ledwo od telewizora. Tak to wygląda. U góry gogli mamy pokrętło i przycisk do regulacji odległości i szerokości soczewek. Z przodu mamy 4 kamerki, które nas pozycjonują w przestrzeni. A pod spodem mamy dwa przyciski i mikrofon. Środkowy przycisk to jest włącznik. Kolejny przycisk to jest do podglądu, co się dzieje w rzeczywistości. Z tyłu koło kabla mamy jeszcze złącze na mini jacka 3,5 cala. 3,5 mm, przepraszam. I z tyłu jeszcze pokrętło do regulacji. Podłączamy gogle, włączamy konsolę i zaczynamy zabawę. Gogle nam się zaświecą na czerwono. Przytrzymujemy przycisk włącznika, gogle zawibrują i sama dioda zmieni kolor na biały. W sieci jest mnóstwo testów, ale zobaczcie sami, co się dzieje tutaj w środku. Od razu tego nie zobaczymy, ponieważ gogle wykrywają, że nie są założone, ale lekko je tutaj oszukamy, czyli zakryjemy czujnik i zaraz zobaczycie, co się dzieje na tych wyświetlaczach. Tutaj akurat mamy w przestrzeni pojawia się nam komunikat, już nam wyostrzy.
I tak to wygląda. Komunikaty, które się pokazują, są jakby zawieszone w przestrzeni. Jeżeli jeszcze nie macie żadnej gry i macie podgląd po prostu tego, co jest przed okularami. A jeżeli macie już menu, to menu płaskie pojawia się po prostu jako duży ekran na czarnej nicości. Tak to wygląda. Zaraz zobaczycie te rogi. Jeżeli chodzi o jakość, to same płaskie, czyli te nie VR-owe treści wydają się dosyć przeciętne. Najważniejsze to oczywiście ustawić sobie dobrze te gogle, czyli ich odległość, odległość poszczególnych okularów. Tutaj widzicie menu główne, ono nie jest przestrzenne. A jeżeli się obrócimy za daleko, to pojawia nam się taka grafika, czyli dzięki temu możemy sobie jakby to menu płaskie wyświetlić choćby po obróceniu głowy gdzieś w innym miejscu, przytrzymując wskazany przycisk na padzie. Ja wypróbowałem te gogle szerzej w grze Gran Turismo 7 i muszę wam powiedzieć, że całkiem fajnie, ale zaraz będzie więcej. A tu jeszcze ważny komunikat, że gogle nie są przeznaczone do użytku przez dzieci poniżej lat 12. I faktycznie wydaje mi się, że lepiej te gogle używać przez starsze osoby, bo nawet u mnie miejscami potrafiły wywołać lekką chorobę lokomocyjną, chociaż jako takiej nie mam. Tutaj sobie pozycjonujemy miejsce gry i tutaj na ekranie już podglądniecie to, co widzę na goglach. Bardzo fajna opcja, wirtualny salon. Możemy sobie oglądać autka od środka. A tutaj zaraz zobaczycie jazdę. I powiem wam tak, na goglach ta jazda wydaje się dużo fajniejsza niż to, co mamy tutaj na płaskim ekranie, ponieważ na ekranie wydaje się, że sporo obrazu nam tutaj wycina słupek czy dach. Podczas gry tego nie czujemy. Podczas gry czujemy tylko, no, tak jakbyśmy siedzieli w prawdziwym samochodzie. I tutaj, jeżeli chodzi o wrażenia, to ja akurat grałem na padzie i pad bardzo, bardzo fajnie, bo oczywiście wibracje, oczywiście adaptacyjne triggery. Szkoda, że w sumie Sony w jakiś sposób nie wykorzystało tutaj tych kontrolerów, które są w komplecie, ale tutaj granie na zwykłym padzie DualSense też jest bardzo przyjemne. I tutaj, jak widzicie, możemy się rozglądać w dowolnym kierunku. I jeszcze fajnie to rozglądanie w dowolnym kierunku wygląda, jeżeli jedziemy autem bez dachu.
Jeżeli chodzi o samą grafikę, to można powiedzieć, że jest ona tutaj drugorzędna, ponieważ bardziej skupiamy się na wrażeniach z jazdy niż na samej grafice. Aczkolwiek jeżeli skupimy się na grafice, to zobaczymy, że pewne rzeczy się doładowują. Nie jest to taka petarda, jaką obiecało samo Sony. No i co? Czy warto na coś takiego wydać 3000 zł? Uważam, że dla tej jednej gry na razie jeszcze nie warto w moim przypadku. W tej chwili tak naprawdę takich solidnych tytułów jest może 2, 3, a dla takiej ilości, dla takiej biblioteki to jest jeszcze trochę za dużo kasy. Aczkolwiek same gogle faktycznie robią wrażenie. Jest to kawał fajnego sprzętu, ale licząc, że trzeba wydać 3000 na konsolę i 3000 na gogle, no to można by się pokusić na poszukanie pewnej alternatywy. W tej chwili polecam Wam, jeżeli macie tylko możliwość, właśnie wypożyczyć takie gogle. Mi się akurat udało w Krakowie w sklepie Ultra Games takie gogle wypożyczyć na tydzień. Super przygoda na krótko, na stałe jeszcze u mnie nie zagości. Jeżeli podobał się teścik, zapraszam do subowania i lajkowania. Na dziś to wszystko. Dzięki, cześć!